Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, zgodnie z decyzją Pana Wojewody Łódzkiego w Tomaszowskim Centrum Zdrowia nadal funkcjonuje 185 miejsc przeznaczonych dla osób chorych na COVID-19. Niestety ta liczba niewiele maleje. Mamy obecnie w szpitalu 124 pacjentów na kilku oddziałach. Nadal nie funkcjonuje oddział internistyczny, oddział neurologiczny i oddział laryngologiczny, ponieważ tam w głównej mierze znajdują się te miejsca związane z leczeniem chorych na COVID-19. W całym kraju powstają obecnie masowe punkty szczepień. Również w naszym powiecie, a tak naprawdę w naszym mieście, powstał jeden punkt. Będzie się on znajdował w arenie lodowej w Tomaszowie Mazowieckim. Trwają ostatnie przygotowania, ponieważ zgodnie z decyzją rządu został przesunięto tydzień termin rozpoczęcia tych szczepień, tak więc powinny rozpocząć się one 26 kwietnia, czyli w najbliższy poniedziałek. W arenie lodowej będzie funkcjonować najprawdopodobniej 7 stanowisk szczepiennych, które będą szczepiły od 100 do 120 osób dziennie, ponieważ zgodnie z decyzją rządu i pana wojewody powiat tomaszowski winien szczepić każdego dnia, szanowni Państwo, 1000 osób. Za sprawy logistyczne odnośnie spraw logistycznych, medycznych, czyli dostarczanie, przechowywanie i samo szczepienie będzie odpowiadał szpital węzłowy, czyli nasze Tomaszowskie Centrum Zdrowia. Też to ich pracownicy, czyli personel medyczny będzie szczepił wszystkich chętnych mieszkańców. Aby zarejestrować się, szanowni Państwo, można za pomocą kilku sposobów. Najłatwiejszym sposobem jest udanie się do danej poradni, bądź do szpitala, bądź też w najbliższej przyszłości do areny lodowej i tam dokonać osobistej rejestracji, po czym będzie oczywiście wyznaczony właściwy termin. Kolejnym nośnikiem jest SMS. Można wysłać SMS-a. Można zadzwonić na infolinię na numer 989, tam również są przyjmowane zgłoszenia.
Oraz w przypadku, jeżeli posiadacie Państwo internetowe konto pacjenta, można zarejestrować się osobiście przez to konto i wtedy będziecie mieli Państwo skierowanie bez mała natychmiast. Rejestracja będzie prowadzona zgodnie z harmonogramem. Tak więc na razie harmonogram przewidziany jest do 24 kwietnia i są to roczniki, licząc od dzisiaj, od 1969 do 1973. Szanowni Państwo, jest to jakby jeden dzień na rejestrację, chociaż proszę się nie obawiać, bo jeżeli przegapicie ten konkretny dzień, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby w późniejszym terminie zarejestrować się. Zgodnie z wytycznymi, które przedstawił wczoraj rząd, planowane jest szczepienie po 10 maja wszystkich, czyli zostaną skierowania wystawione automatycznie. Oczywiście przymusu nie ma, kto z Państwa będzie chciał, wtedy uda się do właściwego czy to punktu szczepień masowych, czy też do punktów, które do tej pory funkcjonują, czyli w POZ-ach na terenie miasta, na terenie powiatu, albo do naszego tomaszowskiego szpitala. Na koniec, Szanowni Państwo, mój apel, który kieruję do Państwa za każdym razem. Pandemia nie ustępuje mimo spadku liczby zachorowań, spadku liczby zgonów. Nie bądźmy obojętni, nośmy maseczki, dezynfekujmy ręce i unikajmy dużych skupisk ludzkich. Najlepiej wyjść w gronie rodzinnym na spacer, odpocząć i być bezpiecznym. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.